Witamy wszystkich noworocznych integracji.
Mottem dzisiejszego dnia są
Każdy człowiek ma prawo żyć, uczyć się, bawić, kochać, realizować swoje marzenia i cele życiowe. Każdy jest inny, ale wszyscy mają równe prawa.
Ten dzień jest jednocześnie dniem nauki w naszej szkole.
Wiedza jest potęgą, dlatego przez lata powstało wiele złotych myśli, które dotyczą szkoły i nauki. Niektóre z nich motywują, inne przedstawiają rzeczywistości.
Przedstawiam to, które podobało nam się najbardziej.
Nauka to pokarm dla rozumu, tak powiedział wielki pisarz Lew Tołstoj.
Myślę, że dzisiejszy dzień będzie pożywieniem dla naszego umysłu i przez zabawę zdobędziemy wiedzę. Prosimy panią dyrektor Marylę Scheiner o przekazanie symbolicznego klucza naszej szkoły naukowcom.
Przekazuję ten klucz naukowcom i życzę dobrej zabawy. Krzewcie naukę wśród naszych uczniów.
Dziękujemy. Piknik naukowy uważamy za rozpoczęty.
A jeszcze innych na świecie najbardziej. Jeszcze ktoś chyba nazwany, to nasz przyjaciel kochany. Przyjaźń to wielkie drzewo, co broni nas przed ulewą. Przyjaźń to mała,
Przyjaźń roślinka mała,
Bo z przyjacielem tę chwilę przytrzymasz, on cię przytuli, za rękę potrzyma. On jest lekarstwem na wszystkie kłopoty, kruszy bariery, tęsknoty. Przyjaźń to wielkie drzewo, co broni nas przed ulewą. Przyjaźń roślinka mała, To wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co by to pięknie nie grała. Zawsze są ludzie, koledzy, sąsiedzi, tej jednej duszy, co cała w Bóg siedzi. Bo to jest anioł do nieba dla wina, przyjaciel jest jak rodzina. To wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co by to pięknie nie miała.
Tworzymy napis, szybciutko szukamy swoich miejsc. Każda klasa ustawia się w swoim miejscu. Szybciutko, szybciutko. Ktoś z nieba nam dany, to nasz przyjaciel kochany.